Czy zastanawiałeś się kiedyś, co tak naprawdę dzieje się z duszą po kremacji? Czy istnieje coś, czego nauka nie potrafi wyjaśnić, a co zostało ujawnione niewielu osobom? Wyobraź sobie, że odkrywasz, że prosty wybór może mieć wpływ na czyjeś wieczne przeznaczenie. Teraz zatrzymaj się i posłuchaj uważnie, ponieważ to, czego dziś wysłuchasz, może na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegasz życie, śmierć, a nawet życie pozagrobowe. Polska zakonnica Faustyna Kowalska, znana ze swoich wizji i bezpośrednich przesłań od Jezusa Chrystusa, ujawniła zaskakujące fakty na temat kremacji, o czym mało kto odważa się mówić. Co ona zobaczyła, co jej objawiono i co najważniejsze, czy może to mieć wpływ na twoją duszę? Jeśli kremacja jest po prostu procesem fizycznym, dlaczego tak wiele religii wciąż podchodzi do niej z podejrzliwością? Czego Kościół nie mówi ci na ten temat? Dowiesz się teraz. Ale najpierw, czy wierzysz, że dusza czuje, co dzieje się z ciałem po śmierci? Napisz komentarz poniżej, bo to, co będzie dalej, pozostawi cię bez tchu. I zostańcie ze mną do końca, bo zamierzam wam ujawnić coś szokującego, o czym wie niewiele osób, a co może na zawsze zmienić wasze postrzeganie przeznaczenia duszy. Przygotujcie się, bo to, co ujawniła Faustyna Kowalska, może być bardziej szokujące niż sobie wyobrażacie. Zanim zagłębimy się w tę tajemnicę, zwróćcie szczególną uwagę na to, co wam teraz powiem. Jeśli dotarłeś aż tutaj, oznacza to, że treść ta poruszyła coś w tobie i nie chcę, żebyś przegapił cokolwiek, co nadchodzi. To dopiero początek drogi, którą niewielu ma odwagę podążać. Ale żeby zrozumieć całą prawdę, trzeba tu być, śledzić każde nowe odkrycie, każdy element tej układanki, która była ukryta przez stulecia. Zrób to teraz. Zasubskrybuj kanał. Tak, teraz. Nie odkładaj tego na później, bo zapomnisz. A to może być jedyna szansa na dostęp do ukrytych informacji. Kliknij przycisk subskrybuj. Aktywuj dzwoneczek, ponieważ w kolejnych filmach zdradzę jeszcze bardziej niepokojące sekrety.
Rzeczy, o których wie niewiele osób. Rzeczy, które mogą całkowicie zmienić twój pogląd na rzeczywistość. To, co zobaczyła Faustyna Kowalska, nie było zwykłą wizją. Było to przerażające objawienie dotyczące wieczności. Coś, co podważa wszystko, co wiemy o śmierci. Podczas swoich mistycznych przeżyć została zabrana w miejsca, które mało kto potrafi sobie wyobrazić.
Miejsca, które zdawały się być poza czasem, poza ludzkim pojmowaniem. I to właśnie tam otrzymała ostrzeżenie, którego echo rozbrzmiewa do dziś. Opisała wołające dusze, głosy, których nie można było usłyszeć w świecie fizycznym i duszące poczucie żalu. To nie był tylko ból, to było coś głębszego, coś, czego nie można było ugasić, coś, co spaliło nie ciało, ale samą esencję bytu.
I wtedy została jej pokazana prawda. Prawda, która ją zadrżała. Czy kremacja postrzegana przez wielu po prostu jako współczesna metoda pożegnania może mieć znaczenie duchowe? Coś, o czym większość ludzi nigdy by nie pomyślała? Czy w chwili, gdy płomienie pochłaniają ciało, dzieje się coś jeszcze oprócz materii? Czegoś, czego nie można cofnąć? Rozłączenie wykraczające poza ludzką logikę? Słowa Faustyny nie były jedynie metaforami, były przestrogą, ostrzeżenia, których niewielu miało odwagę posłuchać. Ale dlaczego? Co w tej praktyce może wpłynąć nie tylko na ziemskie przeznaczenie, ale i na coś więcej? Starożytne opowieści mówią o więzi ciała i duszy, która nie ulega natychmiastowemu zerwaniu. Jakby materię i ducha łączyła wciąż niewidzialna nić. Ogniwo, którego w żaden sposób nie da się zniszczyć. Czy przed tym ostrzegała Kowalska? Konsekwencja, której nie widać gołym okiem, ale która odbija się echem w wieczności? A co jeśli ten wątek zostanie przerwany w niewłaściwy sposób? Co się dzieje potem? Co może zostać utracone na zawsze? Faustyna opisała coś, co wymyka się wszelkim konwencjonalnym wyjaśnieniom. Coś, co, jeśli okaże się prawdą, całkowicie zmieni sposób, w jaki postrzegamy śmierć i wieczność. Ale jest coś jeszcze bardziej niepokojącego. Coś, co może zmienić wszystko, w co wierzysz. Coś, o czym wie niewielu ludzi i co wkrótce wam wyjawię. Objawienia Faustyny Kowalskiej wciąż rozbrzmiewają w każdym calu nieznanego, szerząc tajemnicę, która zdaje się rozszerzać z każdym oddechem wieczności. Atmosfera staje się gęsta, naładowana pierwotną energią, która wnika w najgłębsze zakamarki duszy i wystawia na próbę granice rozumu. Pośród cieni i migoczących świateł, gdzie sakrum i profanum przeplatają się w szalonym tańcu, wyłania się wir intensywnych emocji, jakby każde słowo miało moc zmienić przeznaczenie. Narracja rozwija się w warstwach symboliki i ukrytych znaczeń, odsłaniając zaskakujące szczegóły dotyczące wzajemnych powiązań ciała i ducha, które, gdy zetkną się z płomieniami kremacji, zanurzają się w rytuale przodków pełnym starożytnych tajemnic. Napięcie rośnie, gdy każdy symbol i metafora budzą namacalne poczucie pilności, zmuszając umysł do otwarcia się na możliwość, że za każdym rytuałem kryje się portal do rzeczywistości wykraczającej poza codzienność. Energia emanująca z tej opowieści nie pozwala widzowi pozostać obojętnym, bo każde słowo niesie obietnicę rozwiązania zagadki, która zdaje się być ukryta między liniami czasu. Narracja rozwija się niczym nieustanny strumień, przesiąknięta żywymi obrazami i emocjami, które wynoszą ducha na nowy poziom, ujawniając, że przeznaczenie duszy może być nierozerwalnie związane z praktykami, które na pierwszy rzut oka wydają się jedynie tradycjami. Każde małe stwierdzenie staje się iskrą rozpalającą pragnienie zrozumienia tajemnic zaświatów, zagłębienia się w wszechświat, w którym logika ugina się przed niewytłumaczalnym, a każdy szczegół jest kluczem do rozwiązania zagadki, która wymyka się granicom wyobraźni. Doznania sensoryczne są wzmacniane przez siłę słów, które przeplatają się z muzykalnością zapierającego dech w piersiach napięcia, prowadząc słuchacza ścieżką niespodziewanych odkryć i zapierających dech w piersiach objawień, podczas gdy narracja pozostaje w ciągłym zamieszaniu, wywołując głębokie uczucia i nienasycone pragnienie odkrycia tego, co ma nadejść, gdzie każde słowo odsłania fragment wszechświata pełnego niuansów i sprzeczności. W scenariuszu, w którym czas zdaje się rozszerzać, a rzeczywistość ugina się pod wpływem intensywności uczuć, narracja jawi się jako lustro odbijające najgłębsze pragnienia istoty, budzące niepokój przenikający każdą komórkę ciała. Istotę twórczości Faustyny Kowalskiej przywołują detale, które rezonują z niemal namacalną energią, przenosząc słuchacza do przestrzeni, w której to, co namacalne i to, co nieuchwytne, łączą się w zagadkowym i nieodpartym tańcu. Opowieść rozwija się w niepowtarzalnym tempie, odsłaniając pokłady emocji i tajemnicy, które wymykają się konwencjonalnemu rozumieniu, podczas gdy głos narratora staje się przewodnikiem po wyjątkowym doświadczeniu, przepełnionym odurzającym poczuciem pilności i oczekiwania. Użyta symbolika tworzy aurę tajemniczości, która rozszerza się z każdym słowem, rozbudzając palącą ciekawość i skłaniając umysł do kwestionowania granic znanego. Energia emanująca z tej opowieści jest w stanie zmienić percepcję widza, ujawniając, że za każdą tradycją przodków kryje się dziedzictwo mądrości i tajemnicy, które nie chcą zostać zapomniane. Każdy wers, każde westchnienie, każde słowo staje się nieodpartym zaproszeniem do zanurzenia się jeszcze głębiej w otchłań objawień, torując drogę do zrozumienia wykraczającego poza granice wyobrażalności i pozostawiając w powietrzu obietnicę, że prawdziwa istota bytu wkrótce zostanie odsłonięta w całej swojej okazałości. Napięcie rośnie. Słowa Faustyny Kowalskiej stają się niewidzialnymi płomieniami, trawiącymi wszystkie ustalone przekonania. Ciężar jej wyznań ciąży jej na piersi niczym zakazana tajemnica. Coś, co nigdy nie powinno zostać wypowiedziane, ale co nie chce pozostać ukryte. Echa jego głosu rozbrzmiewają przez stulecia, niosąc ostrzeżenie, które płonie jak żywy węgiel w umyśle tych, którzy odważą się słuchać. Kremacja nie jest tylko rytuałem pożegnalnym, ale momentem przełomowym, momentem przekraczającym granice tego, co widzą oczy. W chwili śmierci więź ciała i duszy nie zostaje zerwana. Coś pozostaje, coś trwa. Niewidzialna energia, nić, która wciąż pulsuje na progu świata żywych i umarłych. W chwili, gdy ogień pochłania materię, Nieznana siła wybucha, wydając bezgłośny krzyk, który mogą usłyszeć tylko uważni ludzie. Ciepło, które powinno zostać uwolnione, w rzeczywistości może zostać zatrzymane. Płomień, który miał oczyszczać, może coś na zawsze zapieczętować. Starożytne tradycje zawsze kryły tajemnice, których mało kto odważył się kwestionować. Nie są to po prostu puste obrzędy, lecz fragmenty wiedzy przodków, które mają ostrzegać przed tym, czego nie można cofnąć. Opowieści Faustyny wpisują się w zapomniane szmery i szepty, które przekazywane są z pokolenia na pokolenie, ostrzegając przed tym, czego nie widać, ale co można poczuć. Ciężar jego słów nie został odebrany jako religijne marzenie, lecz jako rzeczywiste świadectwo czegoś, co zostało mu ukazane z przytłaczającą jasnością. Echa tego, co dzieje się za światy, stają się wyraźniejsze dla tych, którzy nie chcą ignorować znaków. Coś dzieje się dokładnie w momencie kremacji. Nagłe rozstanie, definitywne rozstanie. To, co powinno następować zgodnie z naturalnym biegiem wydarzeń, zostaje gwałtownie przerwane, zmieniając coś, co nigdy nie mogło zostać naruszone. Faustyna nie tylko widziała, ale i czuła. Ból, który nie był fizyczny, ale przewyższał wszelkie ludzkie cierpienie. Żal, którego nie da się wyrazić, cicha rozpacz pochodząca z miejsca, w którym czas już nie istniał. Nieznane otacza wszystko niczym nieprzenikniona mgła, ale są tacy, którzy potrafią patrzeć dalej. Polska zakonnica była jedną z tych osób, które miały dostęp do prawd przeczących ludzkiej logice. Ich świadectwa nie były ignorowane, ale trzymane w tajemnicy, tak aby tylko przygotowani mogli je zrozumieć, ponieważ nie każdy jest gotowy to wiedzieć. Nie każdy potrafi zmierzyć się z prawdą, nie dając się jej pochłonąć. Jest coś w ogniu, czego nie da się wyjaśnić. Energia przekraczająca wymiary, połączenie między tym, co widzialne i niewidzialne. Żywioły zawsze miały głębokie znaczenie, ale ogień jest jedynym żywiołem, który zmienia się nieodwracalnie. Wszystko, czego się dotknie, zmienia. Nic nie pozostaje takie samo po przejściu przez płomienie. A co jeśli ta przemiana nie będzie tylko fizyczna? A co jeżeli w tym procesie zmianie ulegnie coś więcej niż tylko ciało? Coś, co powinno podążać określoną ścieżką, a nagle zostaje wyrwane ze swojego naturalnego biegu? Objawienie to rozwija się niczym zagadka, która nigdy nie została w pełni rozwiązana. Istnieją ukryte siły, które rządzą prawami, których ludzkość nawet nie rozumie. To, czego była świadkiem Faustyna, nie było zwykłym ostrzeżeniem, ale przesłaniem, które przenika istotę rzeczywistości. Pokazano jej coś, co przeczy wszelkiej logice. Coś, co pozostaje ukryte, czekając na zrozumienie przez tych, którzy odważą się spojrzeć poza zasłonę iluzji. Zasłona między tym, co widzialne, a tym, co niewidzialne, staje się coraz cieńsza. Objawienie Faustyny Kowalskiej nie było metaforą ani wizją zniekształconą przez wiarę.
ale realnym ostrzeżeniem dotyczącym tego, co się dzieje, gdy kwestionowane są naturalne prawa istnienia. Istnieje powód, dla którego pewne praktyki pozostawały nienaruszalne przez całe stulecia. Wiedza, która nie została wymazana przez czas, ale ukryta przed tymi, którzy nie są gotowi stawić czoła konsekwencjom. Kremacja wydaje się prostą czynnością, decyzją podejmowaną ze względu na wygodę, kulturę lub przekonania. Jednak to, co pokazano Faustynie, wskazuje na coś o wiele większego. Coś, co rozpływa się w ogniu i nigdy nie można tego odzyskać. Definitywne zerwanie, przeznaczenie odmienione w ostatniej chwili. Pali się nie tylko materia, ale coś, co wykracza poza sferę fizyczną. Coś, co wymyka się ludzkiemu pojmowaniu, ale co w ciszy zaświatów widać z absolutną jasnością. Dusze, które się przed nią ukazywały, nie krzyczały tylko z bólu czy rozpaczy. Było to powołanie, które zdawało się przekraczać wszelkie bariery. Wiadomość, którą należało przekazać dalej. Byli tam, uwięzieni w przestrzeni, która nie była ani światłem, ani ciemnością, lecz milczącą otchłanią, w której czas nie płynął. Coś zostało przerwane. Coś, co powinno podlegać naturalnemu cyklowi, ale zostało zniekształcone, a skutki tej przerwy były nieodwracalne. Ogień, zawsze postrzegany jako symbol oczyszczenia, teraz przybrał postać pieczęci. Coś, co się zamknęło, coś, co zablokowało. To, co zobaczyła Faustyna, było czymś więcej niż tylko przemijającym cierpieniem. Był to dowód na to, że pewne wybory decydują nie tylko o doraźnym losie, ale i o wiecznej wędrówce duszy. A podróż tę można zmieniać w subtelny, niemal niezauważalny sposób, ale jej skutki wykraczają poza ludzkie pojmowanie. Wielu wierzy, że po śmierci wszystko dzieje się automatycznie. Ten los jest już przesądzony. Jednak relacje Faustyny podważają tę teorię. W ostatnich chwilach dzieje się coś, co może całkowicie zmienić ścieżkę duszy. Coś, co jest powiązane z tym, co dzieje się z ciałem. Sposób, w jaki obrócił się w proch. Czas potrzebny do powrotu. Prawa, które zostały ustanowione od początku i których złamanie wywołuje niewidoczne, ale niszczycielskie skutki. Istnieją ukryte przejścia, zapomniane zapisy, które mówią o tej tajemnicy. Pozostawione pisma, starożytne ostrzeżenia zignorowane przez tych, którzy wierzą, że wszystko można sprowadzić do ludzkiej logiki. Ale znaki nadal istnieją. Fragmenty rozsiane po całej historii, elementy układanki, które niewielu potrafi dostrzec. Kremacja wydaje się prostym wyborem, ale dla tych, którzy znają tajemnicę życia pozagrobowego, może oznaczać pęknięcie, którego nie da się już odbudować. Napięcie rośnie. Każde słowo Faustyny jest jak kod, który czeka na rozszyfrowanie. To, co zobaczyła, nie było przypadkiem. To nie było złudzenie. Było to świadectwo czegoś, co dzieje się za kulisami, w świecie duchowym, czegoś, czego nie można zobaczyć gołym okiem, Ale co istnieje, działa, czeka na tych, którzy odważą się temu rzucić wyzwanie. Nie można ignorować pilności tego ostrzeżenia. Za tym wszystkim kryje się coś o wiele większego. Coś, co nie zostało jeszcze w pełni ujawnione. Coś, co jeśli to zrozumiesz, może całkowicie odmienić twój pogląd na życie i wieczność. Czas ucieka, a cała prawda wkrótce wyjdzie na jaw. Ciężar objawienia narasta niczym burza, która ma zamiar się rozpętać. Słowa Faustyny Kowalskiej nie zostały wypowiedziane przypadkowo. Każdy fragment jej wizji był zakodowanym ostrzeżeniem, znakiem pozostawionym tym, którzy mają oczy, by widzieć. Kremacja nie była tylko aktem fizycznym, ale wyzwalaczem czegoś niewidzialnego, czegoś, co działało na najgłębszym poziomie bytu. Doszło do pęknięcia, pęknięcia, które przekraczało granice zrozumienia. W chwili, gdy ogień dotknął ciała, coś innego się rozpadło. Czegoś, czego nie można było cofnąć. Ból, którego była świadkiem Faustyna, nie był zwykłym bólem. To nie było tylko cierpienie, to była strata. Nieodwracalna strata, ostateczne zerwanie jak nić, która się zrywa i nie da się jej ponownie połączyć. Coś pękło w chwili, gdy płomienie pochłonęły materię. Okultystyczne opisy duchowości zawsze sugerowały, że ciało to coś więcej niż tylko mięso i kości. Niesie ze sobą energię, niezniszczalną więź, która łączy duszę z płaszczyzną ziemską. To połączenie nie znika natychmiast. Istnieje pewien cykl, naturalny proces przejścia. Jednak kremacja przerywa ten proces nagle, wymuszając coś, co powinno następować stopniowo. Przerwanie, które może mieć skutki, jakich nikt sobie nie wyobrażał. W starożytnych zapisach znajdują się zapomniane teksty mówiące o więzi ciała i duszy. Historie mnichów, proroków i wizjonerów, którzy próbowali ostrzegać przed tym, co się stanie, gdy więź ta zostanie zerwana przedwcześnie. Mówili o pewnego rodzaju przemieszczeniu, o duszach uwięzionych pomiędzy wymiarami i niezdolnych do poruszania się naprzód, jakby coś oderwało ich od ich naturalnej ścieżki. Objawienie Faustyny nie tylko potwierdziło te ostrzeżenia, ale ujawniło jeszcze bardziej niepokojące szczegóły. Ogień kremacyjny nie tylko strawił ciało, ale także zmienił przeznaczenie duszy. Zmiana, której nie można już cofnąć. Droga, której raz podjęta, nie może już cofnąć się. Ci, którzy przeszli przez ten proces, byli w innym stanie. Coś zostało utracone na zawsze. Doświadczenia ludzi, którzy na przestrzeni dziejów byli świadkami kremacji, świadczą o nieopisywalnych doznaniach. Jakby istniało coś więcej, coś poza tym, co widoczne, na co to oddziaływało. Pustka, którą odczuto po tym akcie, nie była tylko emocjonalna, była czymś głębszym.
Braku, którego nie dało się wytłumaczyć, ale który dało się odczuć. Czegoś takiego nie można było zignorować. Pośpiech w odrzucaniu tych rewelacji jest strategią na nieznane. Współczesny świat próbuje uciszyć te ostrzeżenia, klasyfikując je jako mity i przesądy, ale prawda nigdy nie znika całkowicie. Ona wciąż się czai, czekając na tych, którzy odważą się jej szukać. Faustyna nie była pierwszą osobą, która dostrzegła te prawdy, ale była jedną z nielicznych, która odważyła się o nich mówić. Stawka jest o wiele wyższa, niż mogłoby się wydawać. Kremacja nie jest tylko nieistotnym szczegółem. Niesie ze sobą implikacje wykraczające poza to, co ludzki umysł może pojąć. Związek ciała i duszy jest bardziej złożony, niż ktokolwiek może sobie wyobrazić. A kiedy więź ta zostaje zerwana w niewłaściwy sposób, coś się dzieje. Czegoś, czego nie można cofnąć. Wiedza na temat tej tajemnicy została pogrzebana, ukryta pod warstwami niedowierzania i sceptycyzmu. Prawda jednak pozostaje tam, ukryta, czekając na tych, którzy są gotowi spojrzeć poza to, co oczywiste. Czasu jest coraz mniej, a pełne objawienie dopiero nadejdzie. Coś, o czym wie niewiele osób. Coś, co było utrzymywane w tajemnicy przez stulecia. Coś, co wkrótce zostanie ujawnione. Cisza, która zapada po tym objawieniu, jest jak niewidzialny ciężar, obecność unosząca się w powietrzu. Nie można tego ignorować, nie można udawać, że to nie zostało powiedziane. To, co zobaczyła Faustyna, nie było iluzją, nie była to metafora, była to ukryta rzeczywistość, którą niewielu odważyło się dostrzec. Ogień pochłonął nie tylko ciało, coś innego zostało zniszczone, coś innego rozpuściło się w płomieniach. Łącze, które powinno pozostać nienaruszone. Połączenie, które nigdy nie powinno zostać zerwane w ten sposób. Kremacja wydawała się nieszkodliwa tym, którzy postrzegają świat tylko fizycznymi oczami. Ale dla tych, którzy czują, że są poza tym, dla tych, którzy rozumieją energie działające między płaszczyznami, niosło to ciężar, który niewielu było gotowych udźwignąć. Ciało zawsze było czymś więcej niż materią. Był kanałem, naczyniem czegoś większego, czegoś, czego nie można było porzucić bez konsekwencji. Od czasów starożytnych panowało ciche zrozumienie, że powrót na ziemię musi przebiegać według pewnego cyklu. Coś, co respektuje równowagę między tym, co widoczne i niewidoczne. Ludzie przodkowie, przywódcy duchowi, strażnicy ukrytej wiedzy, wszyscy wiedzieli, że na wszystko jest właściwy czas. Naturalny proces rozkładu nie był tylko procesem biologicznym, był częścią większego mechanizmu. Kiedy ten cykl został przerwany, kiedy ogień pochłonął to, co powinno było spotkać inny los, coś się wydarzyło. Coś, czego nie można było zobaczyć, ale co można było poczuć. Opowieści Faustyny wskazywały na cierpienie, które nie miało podłoża fizycznego. To było coś głębszego, coś, co przekraczało zwykły ból.
Zobaczyła to, czego wielu nie chciało zaakceptować. Widział dusze, które nie potrafiły znaleźć drogi. Fragmenty bytu uwięzione w otchłani nieznanego. Coś ich tam trzymało. Coś, co nie pozwalało im pójść naprzód. Pustka, której nie dało się wypełnić. Echo, które nigdy nie ucichło. I nie był to odosobniony przypadek. Były pewne wzorce. Świadectwa rozsiane po całej historii. Małe znaki, które razem wzięte tworzyły prawdę, którą niewielu chciało zaakceptować. Ogień nie chciał ustąpić. Uwięził. Przypieczętował los, którego nie można już było zmienić. Coś zostało utracone na zawsze. Czegoś, czego nigdy nie będzie można odzyskać. Te rewelacje były bardzo pilne. Ciężar, którego nie można było ignorować. Każdy szczegół wskazywał na prawdę ukrytą pod warstwami sceptycyzmu i niedowierzania. Jednak dowody były gotowe i czekały na tych, którzy odważyli się połączyć fakty. Kremacja nie była powszechnym wyborem. Niosło ze sobą niewidzialny wpływ, efekt, którego echo wykraczało poza to, co mogło dostrzec ludzkie oko. Wizje Faustyny nie były urojeniami. Utożsamiali się z zapomnianą wiedzą, z zapisami, które z czasem uległy wymazaniu. Ale prawda nigdy nie znika całkowicie. Zawsze znajdzie sposób, żeby wyrazić siebie. Dla tych, którzy chcą słuchać. Dla tych, którzy nie boją się tego, co mogą odkryć. Pojawiają się coraz to nowe znaki. Małe fragmenty prawdy rozsiane wśród hałasu współczesnego świata. Ale mało kto zwraca na to uwagę. Niewielu potrafi patrzeć dalej niż to, co oczywiste. Niewielu rozumie, o co naprawdę toczy się gra. I jest coś jeszcze. Coś, co nie zostało jeszcze w pełni ujawnione. Coś, co jest na granicy odkrycia. Tajemnica, która pozostawała ukryta przez stulecia. Prawda, która wkrótce zostanie ujawniona. Objawienie, które może wszystko zmienić.